Cześć wszystkim! Obiecuję wam coś ciekawego. Ale najpierw zawołajmy Emmę i Mirandę. Teraz jesteśmy gotowi. Emma, zaczynaj! Okej. Zwłaszcza, że już wybrałam odpowiedni przycisk. Wspaniale! Za tym kryje się coś naprawdę gorącego. Ostra papryczka chili. Nie jestem pewien, czy ci się to spodoba, ale niczego nie można zmienić. Wybór został dokonany. Co to jest? O nie! Czy to papryczka chili? Przestań! Nie chciałam tego! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. Możesz spróbować. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł, ale naprawdę nie ma innych opcji. Kurczę, już czuję, jak robi mi się tu gorąco. To straszne! Ja płonę! Tak czy inaczej, udało ci się. Dobra robota. Miranda, jak się masz? Ja też już wybrałam przycisk. Twoja determinacja mnie cieszy. Myślę, że zasłużyłaś tę nagrodę. A może trochę czekolady? Wygląda bardzo apetycznie. Nie mogę się powstrzymać. Sprawia, że mam ochotę włożyć ją do ust. Nie zapomniałaś o czymś? A, no tak, nie ma co tracić czasu. Ta czekolada jest twoja, muszę ją oddać. Auć, moja głowa, co to jest? Ojej, to czekolada. To miła niespodzianka. Dokonałam właściwego wyboru. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tak gorąco. O kurczę, temperatura jest poza skalą. Nawet czekolada zaczyna się topić. Co tu się dzieje? Dobrze by było włączyć klimatyzację. Miranda, zostało jeszcze trochę. To też jest twoje. Co to jest? W ogóle nie wygląda jak czekolada. Moje oczy! Ja nic nie widzę. Chyba jej się nie spodobało. Mało powiedziane. Ale to nie moja wina, to wszystko wina Emmy. Ona płonie! Trzeba coś zrobić, ale skąd ja wezmę wodę? Pamiętam, że było tu jakieś wiadro. Jest, mam nadzieję, że wystarczy, by ugasić pożar. Woda! Nareszcie, hurra! To takie miłe uczucie. Czuję się teraz o wiele lepiej. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Czas na drugą rundę. Miranda, zaczniemy od ciebie. Nie mam nic przeciwko. Gotowe. Twoja odwaga nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Nie wiem, co zrobić z tymi gadżetami. Mam nadzieję, że coś wymyślisz. Ojej, jak dużo rzeczy, super! Mam tego jeszcze więcej. Rzucaj szybko, złapię to. Fajnie, to przecież walizka do makijażu. Uwielbiam robić makijaże. Jakie cienie, jakie kolory, niewiarygodne. Czas wziąć pędzel w dłoń i tworzyć. Jestem pewna, że wykonam prawdziwe arcydzieło. Potrzebuję tylko troszeczkę czasu.
Nie będę ci przeszkadzać, idę do Emmy. No jak leci? Wszystko jest super. Już się zdecydowałam. Wspaniale! Cieszę się, że możemy kontynuować bez opóźnień. W drodze są niesamowicie pyszne lody na patyku. Spodoba ci się. Dlaczego tu jest tak zimno? Co tam jest? To lody? Tak, to lody! Uwielbiam je. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Jestem gotowa zjeść to wszystko. To niewiarygodnie dobre. Dziękuję, nie mogę się zatrzymać. To jest uzależniające. Fu, Emma, mogłabyś jeść troszeczkę ostrożniej. Mam gdzieś maniery, gdy chodzi o jedzenie. Ojej, kompletnie zamarzłam. Ktoś ma tu kocyk? Włączcie ogrzewanie, proszę. Musi być tu jakiś przycisk, żeby to zrobić. Co ty robisz, Emma? W tym tempie wszystko zepsujesz. Miranda, pospiesz się, pomóż mi. Co się stało? O, suszarka do włosów. Mogę jej pożyczyć? Po co? Wszystkie pytania później. Teraz muszę rozgrzać Emmę. O, znowu mogę się ruszać. To wspaniałe, dziękuję bardzo. Tylko moje lody się roztopiły. O nie, co za porażka. Jesteś niemożliwa, Emma. Zawsze myślisz o jedzeniu. Może w końcu oddasz mi suszarkę do włosów? Widzę, że jesteś gotowa na kolejną rundę. Nie zwlekajmy. Naciskam guzik. No to jedziemy. Jak chcesz, Miranda. Nie będę się kłócić. Zanim zaczniemy, musimy założyć nasze kombinezony ochronne. Trzymaj, przyda ci się. No dobra, skoro tak mówisz. Wspaniale. Teraz możemy zaczynać. Te cegły są takie ciężkie, ledwo mogę je podnieść. Auć! To bolało, co to? Przepraszam, przypadkowo upuściłem jedną cegłę. Teraz łap wszystkie pozostałe. To boli, przestań! Przed oczami wirują mi gwiazdy. Wszystko pływa. Cegły? Po co mi tyle cegieł? Jeśli weźmiesz cement i kielnię, możesz coś zbudować. Sama zdecyduj co. Nie będę cię ograniczał. Ale ja nigdy niczego nie budowałam. Nawet nie wiem, jak sobie z tym poradzić. No nie wygląda to dobrze. Mam jednak okazję popisać się moją bogatą wyobraźnią. Zróbmy to. Jestem pewna, że wyjdzie mi okazała konstrukcja. Zacznę tutaj. Świetnie, to bardzo ekscytujące. Nie miałam pojęcia jak bardzo. Mam już całą ścianę. No nie miałem wątpliwości, że potrafisz to zrobić. Muszę już iść. Naprawdę nadeszła moja kolej? Jak szybko. Dobra, nacisnę ten przycisk.
Świetna robota, Emma. Ja też mam dla ciebie coś ciekawego. Podjedź bliżej, szybciej, no i rozładunek naprzód. Co to jest? To nie jest zbyt miłe uczucie. Mam wrażenie, że pod koszulką mam tonę piasku. Rozładunek zakończony. Do widzenia. Pozostało tylko oddać Emmie jej narzędzia i mój obowiązek został spełniony. Co ja mam z tym wszystkim zrobić? Zaraz sama się zorientujesz. Trzymaj. Przecież to zabawki dla dzieci. A, rozumiem. Mam się bawić w piaskownicy. Dzięki. Myślę, że będzie to świetna zabawa. Widzę, że ci się podoba. O tak, zobacz, jak fajnie mi wychodzi. Wow, zbudowałaś zamek. Wygląda niesamowicie. A co to jest? Co sądzicie o mojej budowli? Starałam się, jak mogłam. Chcę się jej przyjrzeć z bliska. Dobra, skończyłam. Wydaje mi się, że jedna cegła jest nie na miejscu. Poprawię ją. Co ty zrobiłeś? Zaraz wszystko się zawali. Przepraszam, chciałem tylko pomóc. Dziękuję. Wyszło niezręcznie. Przyszedł czas na czosnek. Wiem, to nie pachnie dobrze. Mam go tak dużo, nie chcę żadnego. Ty? Ja mam całą górę. Mam jeden, ale też nie jestem zachwycony. Ethan, ty zaczynasz. W końcu jesteś facetem. Za co taka kara? Pachnie okropnie. A jak smakuje? Zgadnij, jeszcze gorzej. Biedny Ethan. Spokojnie, ma teraz ty. Będę musiała, może lepiej wyrzucę. Jedz. Będę cała śmierdzieć. Fu, to obrzydliwe. Mówiłem ci. Julia, czekamy na ciebie. Ktoś do mnie dzwoni. Siadaj, nie kłam. Dobra, dobra. Tak lepiej. Jestem silna, poradzę sobie. Ethan, nie bądź taki niemiły. Zobacz, jakie to zabawne. Dlaczego ja w ogóle to jem? Wiecie, kogo tu brakuje? Wampira! Nie wygłupię się, Ethan. Zostało tylko trochę. Zjedz czosnek, albo ja zjem ciebie. Przestań, i tak mi niedobrze. Robisz się zielona. Umieram! Ten cyrk wreszcie się skończył i oby już nigdy do nas nie wrócił. Dziewczyny, pokonałyście wampira.
Zabawa zabawą, ale czeka was obiad. Pancake'i. Ethan ma jednego, Emma ma kilka, a Julia ma ich całą wieżę. Jestem głodny, więc zaczynam. Aby ulepszyć pancake'a, dodam bitą śmietanę i cukierki M&M's. Wyszło pysznie. Palce lizać. Emma, do dzieła. Ja też zamierzam ulepszyć moje pancake'i. Najpierw trzeba je powiększyć. A pomoże mi w tym wałek do ciasta. A teraz czas na śmietanę. Cała góra śmietany, a na niej pianki marshmallow i cukierki. To prawie jak ciasto.
Wow!
Ogromne i bardzo smaczne. Jak zmieścisz to w buzi? Nie martwcie się, takie smakołyki zawsze się zmieszczą. Ja też chcę wałkować pancake'i. Ethan, podaj mi wałek. Trzymaj. Właśnie tak. A, moja wieża się rozpadła. Prosto na nas. Przepraszam. A masz swoim pancake'iem. A teraz guma. Ethan ma dużo, Julia trochę mniej, a Emma zadowoli się jedną. Nie smuć się. Wow. Spadać, to moja guma. No to zaczynam. Jest taka soczysta i jest jej tak dużo. Upewnij się, żeby ci się zmieściła w buzi. Dam radę, spokojnie. Chwali pięta, ale ja też mam gumę. Ej, Julia, mam do ciebie sprawę. Zaczynaj. Może go zahipnotyzujemy. Dobra, i wszystko mu zabierzemy. Mam tu taki specjalny krążek. Hej, Ethan! Czego chcesz? Spójrz tutaj. Udało mi się. Zabieraj gumę. Co? Zostawcie to, to jest moje. To niesprawiedliwe. Oszukałyśmy go. Oddajcie to, złodziejki. Mam już dość twoich krzyków. Potrzebujemy czegoś, co cię uciszy. Guma do żucia będzie w sam raz. <laughs> To świetny pomysł. Raz, dwa, trzy i na naszym stole pojawiły się cytryny. Wiem, że ich nie lubicie, ale mimo to Emma ma ich mnóstwo, Ethan trochę mniej, a Julia tylko jedną. Julia, ty zaczynasz. Dobra. Fu. Ochyda. Śmiało, Ethan. No dobra.
To jest kwaśne nawet dla mnie. Będę płakać. Emma, ty próbuj. Z łatwością. Kwaśne, ale można jeść. Nie, jednak jest obrzydliwe. Wypluj to. Może sok nas uratuje. To świetny pomysł, Julia. Mam tu specjalny kranik. Ethan, podaj mi szklankę. Trzymaj. To naprawdę działa. Jedna szklanka nie wystarczy. Nie ma problemu. Dwie to też będzie dla was za mało. Daj jeszcze. Jest taka jedna, ogromna. Sok już się kończy. Uważajcie, nie rozlejcie. Trzymaj talerz. Nie pomaga. Już szukam czegoś. Jesteście tacy zabawni. Kurczę, ale kwaśny. Ethan, no dalej, wyczaruj coś. Dobra, hot dogi. Emma ma jednego, Julia ma więcej, a Ethan ma 100 warstw. Chcę być pierwsza, ketchup się przyda i jeszcze musztarda. A co ze mną? Odejdź, nadszedł czas, aby spróbować. Jest pyszne. I bardzo apetyczne. Ethan, teraz ty. To będzie pyszne. Emma, mogę prosić o sosy? Jasne, częstuj się. Świetnie. Nawet nie wiem, jak to chwycić. Ethan, ty żarłoku. Nie jestem w stanie się zatrzymać. Teraz moja kolej. A gdyby tak... Wiem! Co jest? Teraz zrobię psikusa naszemu żarłokowi. Jak mu się spodoba balon? Ethan, to jest dla ciebie. O, jeszcze jeden hot dog. Nigdy nie odmówię. Spróbujmy. Ojej! Bum! <laughs> Rzeczywiście bum. Co może być lepsze od gumy Chupa Chups? Raczej nic. Julia ma ich dużo, Ethan mniej, a Emma niestety ma tylko jedną paczkę. Kurczę, chciałam mieć więcej. A mi tyle wystarczy. A ja będę mogła żuć tę gumę do końca życia ekstra. Emma, patrz. Ethan, spójrz. Możecie zazdrościć, mam więcej. Dwa machnięcia i każda guma jest już w moich ustach. Są takie soczyste. Zobaczcie, ile ich jest. Nie chwal się tak. Nawet jeśli mam ich mniej, to gumy wciąż są bardzo smaczne.
A ja chcę więcej. Wiem, trochę magii, zobaczcie, jakie duże opakowanie. Jesteś prawdziwą czarodziejką. Teraz ja też mam górę gumy. Spróbujmy. Co sądzicie o moim balonie? O nie, trzymajcie mnie, ja odlatuję! Wow! Ciekawe, czy ja tak umiem. Tak, ja też lecę! Lecę! Emma, patrz, Julia odlatuje. Co? Emma, ty też? Dokąd się wybieracie? Peter, zaczynasz? Dobra. Kurczę, dostałem jedno ziarenko popcornu. To takie smutne. Przestańcie się śmiać. Lepiej sprawdźcie, co wy macie. Ja mam małe wiaderko. Nieźle. Wygląda pysznie. Tylko ty zostałaś, Vivien. Jak dużo popcornu, cała góra. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Przestańcie się na niego gapić. Jedzcie swój. Myślę, że bardzo szybko sobie z tym poradzimy. Mimo wszystko zamierzam cieszyć się tą chwilą. Właśnie tak trzeba żyć. Co ty robisz, Peter? Pokazuję, na czym polegają dobre maniery. Wiem, że ich nie znacie. Patrzcie i uczcie się. Potrzebny mi będzie nóż i widelec. Wspaniale! Dzięki nim mogę ostrożnie pokroić popcorn na kilka kawałków. Co za wykwintny smak. Po prostu niesamowite. Mógłbyś się troszeczkę pospieszyć? To wszystko, skończyłem. Nie trzeba było mnie tak pospieszać. Ups, przepraszam, to gazy. No i gdzie się podziały twoje dobre maniery? Fu, ja nie potrzebuję żadnych sztućców. Po prostu zjem swój pyszny popcorn. Boże, jest taki chrupiący, taki świeży. Brakuje tylko dobrego filmu. Ojej, czy już wszystko zjadłam? Tak szybko? Nawet nie zauważyłam. Cóż, zostało tylko jedno ziarenko. Czas je dojeść. To jest moja szansa, nie mogę tego przegapić. Co ty zrobiłeś, Peter? To niesprawiedliwe. To mój popcorn. Nie mogłam się powstrzymać, był tak blisko mnie. Vivian, teraz ty. Pyszności, ale mam szczęście. Nie mogłam nawet o tym marzyć. Zabierajcie ręce od mojego popcornu natychmiast. Ugryzła mnie w palec. To straszne, teraz jest cały czerwony.
Myślę, że musimy połączyć siły, bo inaczej nie będzie popcornu. Weźmy odkurzacz i podejdźmy tak blisko, jak to tylko możliwe. Włączaj, Mary, jestem gotowy. Działa, radzimy sobie świetnie. Wkrótce będziemy mieli cały popcorn. Jak mnie się to podoba. Uwielbiam wprowadzać w życie sprytne plany. Nie rozumiem, gdzie jest mój popcorn? Peter, natychmiast wyłącz ten odkurzacz, to niesprawiedliwe. Ukradliście mi popcorn. Vivien, od twojego krzyku boli mnie już głowa. Zabieraj swój popcorn z powrotem. Świetnie, wyłączyliśmy ją z gry. Teraz nikt nas nie powstrzyma. Musimy szybko spróbować. Ekstra, jest naprawdę dobry. To był świetny plan. Tym razem jestem gotowa sprawdzić talerz jako pierwsza. Wow, paczka gum! Bardzo to lubię. Nie ma co zwlekać. Zjem ją tu i teraz. Kilka gum naraz. Podoba mi się to. Fajnie, masz szczęście. To na pewno. Nie spiesz się, Vivien. Najpierw musimy podnieść kloszę. Tego się nie spodziewałam. Jak to dużo gumy. Cała słodka ściana. Umiesz się z nimi obchodzić, ale jeszcze za wcześnie, aby je otwierać. Przepraszam, zupełnie zapomniałam, że Peter nie sprawdził swojej porcji. Ale u mnie wszystko super. Teraz zobaczymy, co ja mam. Wow, jak to się wszystko zmieściło pod pokrywką. Nie wiem, to niesamowite. Odebrało mi mowę. Z każdej strony wygląda wspaniale. Muszę jak najszybciej pozbyć się opakowań. Wystarczy je zdmuchnąć. Właśnie tak, to było łatwe. Też chciałam tego spróbować. Ej, zabieraj ręce, nie zamierzam się z nikim dzielić. Chciwus. Obraziłam się. Sieci czekaj, aż zjem swoją gumę. Jakie to miękkie, super. Nigdzie mi się nie spieszy. Spróbuję zrobić wielkiego balona. Ciekawe, co z tego wyniknie. Jak na razie słabo ci to wychodzi. Coś jest nie tak z tą gumą. Nie można jej nadmuchać. Ale wiem, co mogę zrobić. Potrzebuję pompki. To działa. Spójrzcie na to. To zupełnie inna sprawa. Mój plan działa. Jaki piękny balon. Umieszczę go na patyku i zachowam na pamiątkę. Wygląda to naprawdę świetnie. Chciałabym dostać balon od Vivien, ale na pewno mi go nie odda, więc będę musiała sama go sobie wziąć. Muszę tylko troszeczkę bardziej się postarać. O nie, co się stało z moim balonem? Dlaczego pękł? Przepraszam, Vivien, chciałam się trochę pobawić. To nie było śmieszne. Lepiej zjedz swoją gumę. Właśnie to zamierzam teraz zrobić. Jest taka dobra, że nie można się oderwać. Teraz moja kolej na nadmuchiwanie balonów. To dopiero początek. Muszę się troszkę rozgrzać. Spójrz na to, Vivien! Jak ona to robi?
Teraz ja się pobawię. Mary, ja nie zapomniałam. Oko za oko. Co się stało? Nic nie widzę. Dlaczego moja twarz jest pokryta gumą do żucia? Myślę, że ten kolor bardzo ci pasuje. O nie, moja guma jest zepsuta, podobnie jak moje brwi. To straszne. Trzeba je natychmiast przykleić z powrotem. To nie wygląda dobrze. Uff, udało mi się. Odzyskałam swoje dawne brwi. Peter, teraz twoja kolej. Czekałam na tę chwilę. Ręce same sięgają po gumę i nie mogę ich powstrzymać. I dlaczego miałbym to robić? W końcu to wszystko jest moje. Jak dużo gumy, ledwo mieści się w ustach. Obawiam się, że to może się źle skończyć. Nie martw się, Vivien, wszystko jest pod kontrolą. Patrzcie, jaki balon mi wychodzi. Super! Przestań, Peter, balon zaraz pęknie. Chowajmy się, Vivien. Miałaś rację, Mary. To była prawdziwa eksplozja. Pomóżcie mi, utknąłem! Wyglądasz jak pająk zaplątany w sieć. Teraz ja będę pierwszy. Wow, ciastka i mleko, ale dlaczego jest ich tak mało? Tylko jedno ciastko, nie podoba mi się to. Vivien, ty otwórz. Ja mam większą porcję. Fajnie, to mnie cieszy. Uwielbiam ciastka z mlekiem. Czy to oznacza, że Mary ma największą porcję? Szybko, podnieś pokrywkę. Jest chyba ze 100 ciastek i ogromna szklanka mleka. Chciałbym być na twoim miejscu, ale muszę się zadowolić tym, co mam. Zamierzam wykąpać ciastko w mleku. Myślę, że mi zasmakuje. Wygląda pysznie. O tak, jest super, nie jestem rozczarowany. Czas na kolejną kąpiel mleczną. O nie, ciastko wpadło mi do mleka. Może uda ci się je wyjąć. Obawiam się, że nie dam rady. Czasami jesteś taką niezdarą, Peter. Co zamierzasz zrobić? Wypiję całe mleko, a potem wezmę się za moje ciastka. Masz mleczne wąsy. To takie śmieszne. Są takie dobre, super. Peter, jesteś taki zabawny. Dzięki za komplement, Vivien. Czas, żebyś ty zajęła się swoimi ciastkami. Mój Boże, ale tam jest dużo nadzienia. Rewelacja. A teraz dodam trochę mleka. O nie, ciastka też mi wpadły do szklanki z mlekiem. Kurczę. Może jednak tak będzie lepiej. Zobaczcie, jakie mam teraz mleko. Jak koktajl czekoladowy. Co ty robisz, Vivien? Robię najsmaczniejszy napój na świecie. Mam już wszystkie składniki, a teraz zmieszam je w szejkerze.
Wow, to świetny pomysł, brawo! Zobaczmy, co udało mi się zrobić. Teraz przeleję koktajl do szklanki. To wystarczy. Wygląda bardzo czekoladowo. Podoba mi się. Dodam słomkę i parasolkę i można spróbować. Jest nawet lepszy niż się spodziewałam. Niesamowity smak. Nie da się go opisać słowami. Zazdroszczę ci. Te dodatkowe ozdoby są niepotrzebne. Liczy się smak. I chcę się nim w pełni nacieszyć. Teraz ty, Mary. Jestem gotowa, ale nie wiem, od czego zacząć. Tu jest tak dużo ciastek. Dobra, spróbuję. Jakie dobre. My też możemy spróbować? Nawet o tym nie myślcie. Już zjedliście swoje porcje. O nie, upuściłam ciastka! Dobrze ci tak, to za karę. Chyba wpadły do mleka. A więc jeszcze nie wszystko stracone. Teraz nasza kolej, Vivien. Czas dać Mary nauczkę. Co wy robicie? Przestańcie! Przez was jestem cała mokra.